Cześć, jestem Michał i zapraszam Cię do mojego świata podróży i sportów. Jeśli marzysz o nurkowaniu w Tajlandii, lataniu na kajcie na Sycylii czy żeglowaniu w Chorwacji, to ten podcast jest dla Ciebie. Wspólnie przejdziemy przez wszystkie kroki, które pozwolą Ci zacząć te przygody. Podcast May to wezwanie do działania. Nie tylko podróżuj i odkrywaj, ale stwórz swoją własną przygodę. Dlaczego May? Bo to skrót od Make Adventure Yourself, czyli właśnie stwórz swoją przygodę. Podróże i sport to narzędzia, które pomagają przekraczać granice, zarówno geograficzne, jak i te osobiste. Więc jeśli czujesz, że nadszedł czas na zmianę, przejdź do działania. Wejdź na stronę m m team kropka p l, sprawdź nasze sociale i zobacz, jak jeszcze możemy Ci pomóc stworzyć Twoją własną historię. Cześć, witam Was w kolejnym odcinku podcastu o podróżach. Tym razem chciałbym poruszyć temat, który wszyscy niby znamy, ale który czasem potrafi skutecznie popsuć nam plany. Dziś chciałbym porozmawiać o pogodzie, ale nie o tej prognozie na jutro, którą sprawdzamy w wieczornych wiadomościach, tylko o pogodzie w szerszym rozumieniu, czyli o klimacie, porach roku i lokalnych zjawiskach, które mogą mieć wpływ na Waszą podróż. No, bo kiedy ktoś mówi jadę w porze suchej, to często się myśli super, będzie ciepło, sucho, a urlopu nie zepsuje Wam deszcz. A potem okazuje się, że jest tak gorąco, że nie można wyjść z hotelu, asfalt się topi i spędzacie urlop w pokoju hotelowym z klimatyzacją. Albo odwrotnie. Pora deszczowa brzmi jak wieczny monsun, nie można nigdzie wyjść, a w praktyce deszcz pada godzinę dziennie. Za to przyroda wygląda jak z pocztówki. No właśnie, i o tym dziś porozmawiamy. Pora sucha, pora mokra, monsuny, powodzie, susze, pożary, noce polarne, wiatry, huragany i te wszystkie drobne rzeczy, które mogą sprawić, że wymarzona wyprawa stanie się, no cóż, nieco inna niż sobie wyobrażaliście. No a na początek krótko o Europie. W Europie warunki pogodowe mogą się znacząco różnić w zależności od regionu i pory roku, co warto uwzględnić przy planowaniu podróży. Na południu, w krajach takich jak Hiszpania, Włochy czy Grecja, lato bywa bardzo gorące i suche. Natomiast zimą może być tam łagodnie i deszczowo. Północ Europy, w tym Skandynawia czy Wyspy Brytyjskie, charakteryzuje się chłodniejszymi temperaturami i częstymi opadami przez większą część roku. Środkowa Europa z kolei, w której my mieszkamy, ma bardziej zmienny klimat. Wiosną i jesienią mogą pojawiać się burze, latem upały, a zimą śnieg i mróz. A teraz lecimy dalej, czyli dwa oblicza tropików. Tutaj zacznijmy od podstaw, czyli tego, że nie wszędzie mamy cztery pory roku. W wielu miejscach mówi się po prostu o porze suchej i porze mokrej. Pora sucha to ta, która turystom kojarzy się najlepiej. W popularnej turystycznie Azji Południowo-Wschodniej to okres od listopada do marca. Mamy wtedy bardzo dużo słońca, a opady są minimalne. Super, prawda? Hm. Tylko że w niektórych miejscach pora sucha oznacza również bardzo wysokie temperatury. Często powyżej trzydziestu pięciu stopni Celsjusza, brak cienia, a czasem i braki w wodzie. W Kambodży rzeki w tym czasie potrafią wyschnąć tak bardzo, że niektóre trasy łodziami po prostu znikają z oferty.
Pora mokra. Tu jest jeszcze ciekawie. Wiele osób boi się pory deszczowej jak ognia, bo wydaje im się, że będzie padało dwadzieścia cztery godziny na dobę. A to często nieprawda. Na przykład w Wietnamie w sierpniu mamy regularne ulewy, ale zwykle są one po południu i trwają godzinkę lub dwie. Reszta dnia jest słoneczna, a do tego przyroda jest wtedy najbardziej zielona i żywa. Warto jednak pamiętać, że w porze mokrej mogą wystąpić nagłe, kilkudniowe ulewy, które potrafią odciąć drogi i opóźnić loty. Jeśli chodzi o takie kierunki, osobiście staramy się latać na przełomie pory suchej i mokrej, aby uniknąć tłoku i mieć według nas najlepsze warunki pogodowe. Jest to co prawda trochę ryzykowne, więc każdy musi podjąć decyzję sam, ponieważ zawsze może się okazać, że podczas pobytu będzie jednak dużo dni deszczowych, mimo że teoretycznie powinny się już skończyć. Jednak różnica ilości turystów w sezonie, a przed nim jest naprawdę duża. Na przykładzie Chinatown w Bangkoku w drugiej połowie listopada street foody właściwie były puste, było około dwudziestu stoisk, a dwa tygodnie później główna ulica była częściowo zamknięta, aby zmieścić kilkadziesiąt stoisk street foodów i tłumy turystów. W Azji kolejne kluczowe słowo to monsun. Jest to układ wiatrów, które zmieniają swój kierunek na przeciwny w zależności od pory roku. Są to wiatry sezonowe między oceanem a lądem. No i rozróżniamy dwa monsuny. Monsun letni w okresie od czerwca do września. I tak, w Indiach, Nepalu czy Bangladeszu objawia się potężnymi ulewami, powodziami i występują osuwiska. W Tajlandii, Laosie czy Wietnamie monsun pokrywa się czasowo z porą deszczową, więc występują często przelotne, ale bardzo intensywne opady. W Chinach, Japonii i Korei to gwałtowne deszcze, czasem prowadzące do powodzi. W Afryce Zachodniej, czyli Nigeria, Ghana, Senegal, występuje afrykański monsun letni, przynoszący porę deszczową i może powodować powodzie i osunięcia terenu. Monsuny średnie powodują miesięczne opady rzędu dwustu do trzystu milimetrów. Monsun zimowy, listopad do marca. I tak, Indie, Tajlandia, Laos, Kambodża, południowy Wietnam, sucho i słonecznie i jest to okres wysokiego sezonu dla turystów z wyższymi cenami. Sri Lanka. Opady występują na wschodnim wybrzeżu, a zachód ma wtedy porę suchą. Filipiny. Występuje tak zwany amihan, czyli chłodny, suchy wiatr z północnego wschodu. Chiny, Korea, Japonia. Suche, zimne powietrze z nad Syberii. Ciekawostki. Monsun występujący w Japonii po przejściu nad Morzem Japońskim zbiera w sobie duże ilości wilgoci i oddaje jako gigantyczne opady śniegu na zachodnim wybrzeżu. Sri Lankę z kolei omywają dwa monsuny. Monsun południowo-zachodni, Yala, od maja do września, który przynosi opady na zachodnim i południowym wybrzeżu. Oraz monsun północno-wschodni, Maha, od października do stycznia z deszczami skierowanymi na północ i wschód wyspy. Dzięki temu cały rok na Sri Lance panują dobre warunki do odwiedzenia wyspy. Wystarczy wybrać odpowiedni region w zależności od pory roku.
Kolejny temat: ekstremalne susze i pożary. Australia jest tutaj podręcznikowym przykładem. Sezon pożarów buszu potrafi trwać od listopada do lutego. To nie jest tylko kłopot dla strażaków, to realne zagrożenie dla podróżników. Drogi bywają zamykane, miejscowości ewakuowane, a widoczność potrafi spaść do zera z powodu zadymienia. Podobnie jest w Kalifornii. Sierpień i wrzesień mogą oznaczać gigantyczne pożary lasów. Kolejny punkt to ekstremalne powodzie i zalewiska. Tutaj za przykład może służyć Amazonia, gdzie w porze deszczowej rzeki potrafią podnieść swój poziom o kilkanaście metrów. Las zamienia się wtedy w jedną wielką zatokę, po której można pływać łodzią. Ale już oczywiście nie da się chodzić pieszo. Tak samo w delcie Mekongu. Niektóre wioski funkcjonują wtedy dosłownie jak Wenecja. Kolejny punkt. Zjawiska polarne, dzień i noc bez końca. Norwegia, Islandia, północna Kanada. Latem możecie trafić na dzień polarny, gdzie słońce nie zachodzi przez wiele dni. To dla jednych raj, a dla innych koszmar, bo organizm się destabilizuje, a zasypianie jest trudne. Zimą występuje natomiast noc polarna, czyli dwadzieścia cztery godziny ciemności. Romantycznie? Hm, może przez pierwszy dzień. Potem człowiek zaczyna tęsknić za choćby odrobiną światła. Kolejny punkt, czyli wiatr. Raj dla jednych, piekło dla innych. Jeśli planujecie kitesurfing, żeglarstwo czy windsurfing, wiatr jest waszym najlepszym przyjacielem, ale tylko wtedy, gdy wieje tak jak powinien. Brak wiatru może sprawić, że tydzień nad morzem spędzicie na plaży zamiast na wodzie. Z drugiej strony za silny wiatr, czyli sztorm, może również uziemić Was w porcie. Dlatego warto korzystać z takich serwisów jak Windguru, Meteomarine, Windy czy analizując specjalistyczne diagramy wiatru. Ok, to tyle, jeżeli chodzi o charakterystykę ogólną, a teraz przechodzimy do przewodnika pogodowego po najpopularniejszych kierunkach. Na pierwszy ogień Japonia. Pory roku. Pełne cztery pory, ale każda zupełnie inna niż w Polsce. Wiosna, czyli marzec do maj, dziesięć do dwudziestu stopni Celsjusza, kwitną wiśnie, wilgotność umiarkowana. Najpiękniejszy czas na podróż. Lato, czerwiec, sierpień. Bardzo gorąco, dwadzieścia pięć do trzydziestu pięciu stopni i wilgotno. W czerwcu, lipcu tsui, czyli sezon deszczowy, możliwe tajfuny w sierpniu i wrześniu. Jesień, wrzesień do listopada, piętnaście do dwudziestu pięciu stopni, suche i słoneczne dni, piękne kolory liści. No i zima, to jest grudzień do lutego, na północy i w górach śnieg i mróz, doskonałe narty na Hokkaido, Tokio i południu raczej chłodno i sucho, pięć do dziesięciu stopni. Tajlandia. Pora chłodna, czyli listopad do lutego, najlepszy czas na podróż, dwadzieścia pięć do trzydziestu stopni, niska wilgotność i mało opadów. Pora gorąca, marzec do maja, temperatury dochodzą do czterdziestu stopni Celsjusza, duszno i męcząco. Pora deszczowa, czerwiec do października, monsuny przynoszą krótkie, intensywne ulewy, głównie popołudniami. Wciąż sporo słońca, ale możliwe powodzie w Bangkoku. Wietnam. Tutaj mamy podzielone pomiędzy regiony kraju i tak, północ, czyli okolice Hanoi, zima, grudzień do lutego chłodna, piętnaście do dwudziestu stopni i mglista. Lato, maj do września, gorące, wilgotne, trzydzieści do trzydziestu pięciu stopni z ulewami.
Centralna część. Pora sucha od lutego do sierpnia, słońce i dwadzieścia pięć do trzydziestu pięciu stopni i deszczowa od września do stycznia, częste tajfuny. Południe, czyli Ho Chi Minh i Delta Mekongu, pora sucha od listopada do kwietnia, trzydzieści do trzydziestu pięciu stopni Celsjusza, słońce. Pora deszczowa od maja do października, krótkie i intensywne ulewy. Sri Lanka. Tak jak mówiłem, wyspa ma dwa systemy monsunowe, dlatego pogoda zależy od regionu. Południe i zachód, czyli Colombo i Galle, pora sucha od grudnia do marca, pora deszczowa od maja do września. Wschód i północ, czyli Trincomalee, Jaffna, pora sucha od maja do września, deszczowa od października do stycznia. Temperatury całorocznie tropikalne dwadzieścia pięć do trzydziestu dwóch stopni. Zanzibar. Pora sucha, czerwiec, październik i grudzień do lutego. Temperatury dwadzieścia osiem do trzydziestu dwóch stopni, dużo słońca i mała wilgotność. Pora deszczowa, marzec do maja, długie deszcze, często codzienne. Listopad, krótsze i mniej intensywne opady. Kenia. Wybrzeże Mombasa czy Diani, gorąco i wilgotno, dwadzieścia pięć do trzydziestu dwóch stopni, dwie pory deszczowe, marzec do maja i październik do grudnia. Natomiast przy wyborze safari, czyli na przykład Masai Mara czy Amboseli, sucho i ciepło, najlepszy czas lipiec, październik, w czasie wielkiej migracji zwierząt. Argentyna. Kraj ogromny, więc klimat bardzo zróżnicowany. Buenos Aires i środek kraju, lato, grudzień do lutego, gorące, trzydzieści do trzydziestu pięciu stopni, burzowe. Zima od czerwca do sierpnia, łagodna, dziesięć do piętnastu stopni. Patagonia, latem piętnaście do dwudziestu stopni Celsjusza, silne wiatry, zimą śniegi i mróz. Północ, Iguazu, klimat tropikalny, gorąco cały rok, więcej opadów latem. Peru. Wybrzeże Lima, klimat suchy, pustynny, mało opadów. Latem, czyli grudzień do marca, dwadzieścia pięć do trzydziestu stopni, zimą czerwiec do września, chłodniej, około piętnaście do dwudziestu stopni. Andy, Cusco, Machu Picchu. Pora sucha, maj do września, piętnaście do dwudziestu stopni Celsjusza w dzień, chłodne noce. Pora deszczowa, październik, kwiecień, występują ulewy i osuwiska. Amazonia, czyli Iquitos, gorąco i wilgotno cały rok, trzydzieści stopni plus, z większymi opadami od listopada do maja. Karaiby, na przykład Kuba, Dominikana, Jamajka, pora sucha, grudzień do kwietnia, dwadzieścia pięć do trzydziestu stopni Celsjusza, dużo słońca, mało deszczu. Pora deszczowa, od maja do listopada, więcej opadów, szczególnie popołudniami. Sezon huraganów, sierpień do października, wtedy pogoda bywa najbardziej niepewna. Wyspy Kanaryjskie. Tutaj mamy klimat subtropikalny i wieczna wiosna. Temperatura cały rok od dwudziestu do dwudziestu ośmiu stopni Celsjusza. Opady rzadkie, głównie zimą, czyli od listopada do lutego. Wiatr, wyspy są wietrzne, idealne dla surferów. Madera, klimat łagodny, atlantycki, temperatura osiemnaście do dwudziestu pięciu stopni Celsjusza przez cały rok. Opady najwięcej od listopada do lutego, reszta roku słoneczna. Pogoda zmienna, jednego dnia możecie mieć słońce, wiatr i chmury. A teraz jak się przygotować i co sprawdzić?
Sprawdźcie przede wszystkim prognozy roczne. Zanim kupicie bilet, sprawdźcie klimat miesiąc po miesiącu w latach ubiegłych. Prognozy krótkoterminowe. Meteo Blue, AccuWeather, Windy. Kamerki live, żeby zobaczyć, jak jest naprawdę. Alerty pogodowe. Ustawcie sobie w telefonie na czas pobytu. No i oczywiście przygotujcie sobie plan B, bo nawet najlepsza prognoza może się pomylić. A teraz czas na jeszcze inne zjawiska pogodowe. Po pierwsze, zorza polarna. Czym jest? Zorza powstaje, gdy naładowane cząsteczki wiatru słonecznego wpadają w ziemską magnetosferę i zderzają się z cząsteczkami gazu w atmosferze, czyli tlenem i azotem. To właśnie te zderzenia wywołują świecenie. Kolor zależy od rodzaju gazu i wysokości. Zielone zorze, czyli najczęściej występujące, zderzenia z tlenem na wysokości około stu kilometrów. Czerwone, zderzenia z tlenem powyżej dwustu kilometrów i fioletowy, różowy, niebieski, zderzenia z azotem. Gdzie i kiedy można ją zobaczyć? Półkula północna to jest Norwegia, Finlandia, Szwecja, Islandia, Grenlandia, Kanada, Alaska, no i czasem północna Rosja. Na półkuli południowej, w Tasmanii, południowej Nowej Zelandii czy na Antarktydzie. Najlepszy czas zimą, gdy noce są długie i ciemne. Od września do marca na półkuli północnej. Zdarza się, że przy bardzo silnych burzach geomagnetycznych zorza bywa widoczna dużo dalej, na przykład w Polsce, Niemczech czy nawet we Włoszech. W maju dwa tysiące dwudziestego czwartego roku wystąpiła wyjątkowo intensywna zorza, którą obserwowano nad całą Europą. Czy widać ją zawsze? Nie. To jeden z najczęstszych błędów turystów. Zorza zależy od aktywności słonecznej i tak zwanego indeksu K P, skala od zera do dziewięciu. Najlepiej widoczna przy skali K P pięć plus. Do tego potrzebne jest czyste niebo, czyli brak chmur i mała ilość sztucznego światła. A teraz przydatne aplikacje i serwisy do sprawdzenia prognoz zorzy. My Aurora Forest, aplikacja mobilna. Aurora Service w Europie i Australii. Strona N O A A z prognozami burz geomagnetycznych. Lokalne kamerki live z miast w strefie polarnej. Wskazówki dla podróżników. Ubierzcie się bardzo ciepło. Nocne wyprawy na zorze oznaczają często godziny spędzone na mrozie. Nie nastawiajcie się na sto procent gwarancji. Nawet w Tromsø można siedzieć tydzień i nie zobaczyć niczego, jeśli akurat trafi się pochmurna pogoda. Warto brać udział w tak zwanych Aurora Case Tours. Lokalni przewodnicy znają miejsca z najlepszą widocznością i sprawdzają prognozy na bieżąco. A teraz kolejne zjawiska pogodowe wymienię pokrótce i są to: huragany i tajfuny. Występują na Karaibach, Florydzie czy Filipinach. Każdy z tych regionów ma swój sezon burzowy. Mgły. San Francisco i Londyn potrafią zamknąć lotniska na kilka godzin. Burze piaskowe, tutaj Sahara czy Bliski Wschód, mogą sparaliżować transport i zniszczyć sprzęt fotograficzny.
Nagłe zmiany w górach. Alpy, Himalaje, a nawet nasze Tatry. W ciągu godziny może spaść śnieg, nawet w środku lata. Wilgotność. Tropiki przy trzydziestu stopniach i dziewięćdziesięcioprocentowej wilgotności to zupełnie inna bajka niż sucha pustynia w tej samej temperaturze. A na sam koniec dziwne i rzadkie zjawiska, czyli pogodowe science fiction. Firenado, ogniste tornada powstające podczas pożarów buszu. Wir gorącego powietrza podrywa płomienie i żar, tworząc spektakularne, ale zabójcze zjawisko. Morning Glory Clouds, cylindryczne chmury w Australii, wyglądające jak wał powietrzny ciągnący się na setki kilometrów. Rain of Animals. Tak, naprawdę zdarza się, że z nieba spadają ryby czy żaby. Trąby wodne potrafią je unieść, a następnie zrzucić gdzieś nad lądem. Cloudburst, czyli chmura, która wylewa z siebie gigantyczne ilości wody w krótkiej jednostce czasu, często w górach, Indie, Pakistan, a skutek błyskawiczne powodzie i lawiny błotne. Space Hurricane, wir elektronów w górnej atmosferze przypominający huragan, obserwowany nad biegunem północnym. Nie grozi nam bezpośrednio, ale zakłóca sygnały G P S. Waterspouts, tornada nad wodą, spektakularne, czasem groźne dla statków. Dust Devils, małe wiry pyłu, czasem tylko kilka metrów średnicy. Niezbyt groźne, ale efektowne. Mammoth Clouds, Virga, Sundogs, niezwykłe formacje chmur i zjawiska optyczne, które potrafią zrobić wrażenie na fotografach i nie tylko. Na zakończenie tego odcinka muszę przypomnieć, że pogoda to jeden z elementów podróży, którego nie da się zaplanować w stu procentach. Można ją przewidzieć, można się do niej przygotować, ale zawsze zostaje margines niespodzianki i może to jest właśnie w tym wszystkim najfajniejsze. Aby pomóc Wam w wyborze kierunku i przygotowaniu do podróży, przy omawianych kierunkach na stronie M M T Adventure dodajemy wykresy średnich temperatur i ich opadów, a także w dziale narzędzia macie linki do aplikacji, także śledźcie, co dzieje się na stronie. Pamiętajcie, nie ma złej pogody, jest tylko źle spakowany podróżnik, no i źle wybrany termin. A ja Was zapraszam do kolejnego odcinka.